Zobaczcie, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Przed kolacją u naszych szczeniaczków. Wyszliśmy dzisiaj na troszeczkę, na jakieś półtorej godziny z Nalką, na spacer na lody. No i w międzyczasie po przyjściu chcę dać im jeść. Więc zobaczcie, co się będzie działo. Jeszcze nie zauważają, że już im wstawiam miseczki. Czują, że <laughs> poza. No, ale jeszcze nie zauważają. A może byście Państwo się wszyscy do tyłu odwrócili? By było łatwiej jeść. No, od brzegu. Chodź. Chodź, największe rozrabiaro. Hop. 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 Chodź, krzykaczko. To jest największa krzykaczka. Hop. Oj. Dzisiaj Przemek ją zabrał na dół z poduszy. Gamonki już jedzą. Pan zadzwonił, musiałam przerwać na chwilę. A tutaj nie. Stań ładnie, chłopaczku. A nie, tutaj jakieś ugięcie robisz. Czarna jedzie z wiską jak najdalej. Właśnie nie dokończyłam wam mówić, że dzisiaj... <laughs> O, różowa już pierwsza. Już zjadła, już. Proszę do swoich misek, proszę. A ty, łobuziarko, proszę. Wyszliśmy z Nalą dzisiaj <laughs> na lody. Pojechaliśmy na spacerek, żeby troszkę się przejść i żeby też mogła troszkę odpocząć od szczeniaczków. Więc nie było nas jakieś maksymalnie półtorej godziny. <laughs> To tak wygłodniały, tak za nią piszczały, tak szczekały, że głowa mała. No ale już teraz jest wszystko ok. No teraz będą przeżywać, że mięso dostały. Za chwilę wpuścimy Nalę, to będą znowu troszeczkę popiją mleczka. No a z takich nowości w końcu, to zobaczcie, co mamy. Zrobiliśmy im taką kuwetę z peletem. Podobno to dużo fajniej się sprawdza i lepiej u szczeniaczków. Właśnie uczą się powoli załatwiać. No więc... O, już zjadłaś? Już? Tak? Już? Zjadłaś? Ty też zjadłeś już? Tak? O, nasze największe. To jest, wiecie co, powiem wam tak. W końcu największa rozrabiaka i gryzoń. Ale jak tylko weźmiesz na rączki, największa przytulaska, po prostu najkochańsza na świecie. Więc tak to z nią wygląda, z naszą dziewczynką różową, tak? Najkochańsza na świecie mordka. Taka mordka najkochańsza, taka najkochańsza. Wszystkie jesteście bardzo kochane, bardzo. Ale to jest taki łobuz. W końcu rozstawia po kątach, co nie?
Jeszcze dla jasności, ponieważ dzisiaj padło pytanie, u nas wszystkie szczeniaczki będą długowłose. Nie będzie szczeniaczków krótkowłosych, ponieważ i mamusia, i tatuś, czyli i Nala, i Wally, są pieskami długowłosymi. Więc u nas wszystkie będą długowłose. To tak dla jasności, żeby było. No, a my już jesteśmy właśnie po kolacji, prawda? Prawda? No i będziemy tutaj właśnie wszystko podjadać. Teraz do końca muszą powymieniać miski, sprawdzić, czy na pewno jest wszystko zjedzone. No i oczywiście do człowieka już chcą tak, na kolanko. Ojoj, oj, oj. No dzisiaj też mieliśmy już parę akcji, ponieważ dalej mam podzielony kojec jakby na dwie części. I <laughs> chyba będziemy musieli powoli otworzyć tą drewnianą przegródkę, ponieważ gamońki nam przeskakują. W szczególności jak któryś zaśnie tutaj wzdłuż, to drugi na niego wejdzie i przeskakuje na drugą stronę, żeby sprawdzić i zobaczyć co i jak. Więc chyba będzie trzeba to już zlikwidować, żeby tylko Nalka mogła sobie tutaj wchodzić. Już podwyższyliśmy tutaj wyjście, więc teraz no, widzicie, jak się pchają do człowieka? I będzie już takiego spokojnego siedzenia w kojcu. To będą gryzły po nogach, po palcach, po wszystkim. <laughs> Mają teraz więcej zabawek już. No, więc <laughs> jest śmiesznie. No i zobaczcie, jakie kochane pięć. Jak ich nie kochać? Musisz je kochać. Więc tak dzisiaj się kończy nasz dzień. A jutro mamy niespodziankę dla szczeniaczków. Będziemy coś próbować nowego. Więc zobaczymy. Więc na dzisiaj dobranoc i do zobaczenia jutro.
Tam zobacz.
Dzisiejszymi nocnymi wojażami szczeniaki doprowadziły do tego, że zrobiliśmy im jeden duży kojec, ponieważ w nocy próbowały przedostać się na drugą stronę. No, jednej to się nawet udawało. No, więc teraz mają dużo przestrzeni do zabawy, do spania i do brojenia. A Nala będzie miała więcej miejsca do leżenia z nimi.
Jak już wiecie z poprzedniej części, u nas dzisiaj zaszły duże zmiany. A teraz na nasze szczeniaczki czeka kolejna zmiana. Pozwolę sobie wejść do nich, bo w dniu dzisiejszym dostaną seler. Się wszyscy śmieją, że to jest wegańskie mięsko, ale jak są zwierzaczki na diecie barf, to powinny jakieś warzywka sobie chrupać. Oczywiście nie musi to być często i dużo, to zależy już właśnie od zwierzątek. Więc bo uwaga, mi zjadają nogi. <laughs> Więc będziemy teraz próbować. No chodźcie myszki, chodźcie, zobaczcie, co to jest. Przygotowałam parę kawałków, żeby tutaj było, żeby mogły sobie posmakować, zobaczyć. Zobaczcie, zobacz, co to jest. Dobre. Sobie z nimi troszkę usiądę i popilnuję. Na kołderce ich. Zobaczcie, zobacz, co to jest. Seler obrałam. Wycięłam jakieś tam rzeczy ze środka, które mi się nie podobały, <laughs> że są. No a teraz im zostawiam. Może troszkę będą to gryźć, zobaczymy. No zobacz, co to jest. No ale <laughs> człowiek tutaj z nimi jest. Nalusia, nie kradnij im piłki. To <laughs> najbardziej chcą do człowieka. No. Zobacz tutaj, nie mnie. <laughs> Czekajcie, wezmę sobie te selerki bliżej. Ojej. Gdzie będę siedziała? No tak, no wszystkie. Ja cieszę się, że tutaj jesteście. O, zielony zaczął. Zrozumiał, że to jest do jedzonka coś. No. Może. Jest przytulaski tutaj. Najważniejsze. Najważniejsze przytulaski są. Wspomniałam, mam krótkie <laughs> spodnie ubrane. Zaraz będę miała podrapane nogi. Gdzie te paziurki? Tutaj masz. No. Masz, masz, masz. No masz, masz. Auci, auci, auci. No przygotowałam wam selerka, no co wy? Chodź tu, kolego. Chodź, masz. Chodź, masz. <laughs> No ja przyszłam. No jeszcze mamusia przyszła. Więc tutaj <laughs> wielkie zamieszanie aktualnie jest. No ona się cały czas próbuje podprowadzić piłki. Auci, nie gryź mnie w palce. <laughs> O.
No, więc tak to tutaj sobie żyjemy. Wy nie macie zamiaru, przepraszam Was. Nie macie zamiaru tutaj zjeść troszkę selerka? Hmm? Ja wam go oczywiście go zostawię, żebyście mogły go posmakować. Całe szczęście to jest coś, czego Nala chyba nie lubi za bardzo, więc nie będzie im kradła, bo kości im troszeczkę kradła. Jeszcze teraz mamy troszeczkę więcej czasu, <laughs> więc wam powiem, w nocy mieliśmy małe tutaj ekscesy, ponieważ <laughs> tak, Nalusia jest bardzo dobrą mamą, ale przychodziła tutaj, potrafiła je pobudzić <laughs> i sobie od nich szła, nie dała im mleka. No i wtedy, no, one się wkurzały i tak piszczały, tak ujadały, no, że się spać nie dało. Więc musiałam wstawać i ciągle je tutaj uspokajać, Nalusię wołać, <laughs> żeby dała im mleczka. No i wtedy ten. No i wtedy dopiero był spokój. No, a też <laughs> jak tutaj była ta deska przez środek, co na pół dzieliła ten kojec tutaj, to nasza błękitna dziewczynka, która właśnie tu się na mnie najbardziej pcha i pcha. O, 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 gadzinka mała, kochana. O, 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 gryzoń mały. <laughs> Co ty się tak wyginasz? Ej, masz selerka. No masz. Masz. <laughs> Auci! A ty jesteś skubaniec. Skubaniec malutki, uszatek, no uszatek mały. O, i kolejna. Błękitna próbowała przeskakiwać i w końcu jej się udało. W końcu przeskoczyła dzisiaj w nocy. No i jak jeden szczeniak przeskoczy, a reszta widzi, że nie może do niego dojść i że to jest jakieś nowe miejsce, to wtedy piszczą za nim po prostu. No, a nie wiem czy... Bo to dosyć wysoka była ta deska jak dla nich. I nie wiem, czy po prostu to było tak, że ona się oparła na którymś, że któryś zasnął przy tej desce i ta błękitna nasza dziewczynka się oparła i po prostu udało jej się wtedy przeskoczyć. No, czy już ma tak silne łapki przednie, że jakoś się zawzięła i przeskoczyła. A co ty mi tak gryziesz? Proszę selerek do gryzienia. Proszę selerek do gryzienia, proszę. O, o. No. Umiesz mnie gryźć przynajmniej. Coś twardszego i zdrowszego.
No i po prostu auci! <laughs> Ty jesteś teraz brojek coś. Taki spokojny byłeś. No. I po prostu błękitną znalazłam po drugiej stronie. Lalusia ją pilnowała, <laughs> była przy niej. Ale no, musiałam ją przenieść, te się dopiero uspokoiły, więc dzisiaj w nocy było ciekawie. I dlatego z Przemkiem postanowiliśmy, że niszczymy tą deskę przedzielającą. Ty, ściekusiu, ściekusiu mały. <laughs> No, Nalusia już się uczy, podgryza je troszkę i w ogóle. No i dlatego mają już cały kojec od dzisiaj. Fe, no co ty? Nie gryź mnie. Masz, proszę, gryź to. No i będą już teraz żyły na takiej bardzo dużej przestrzeni. Potem je będziemy brać na dół troszeczkę. Ale uczą się jeszcze na razie do peletu załatwiać. Więc powoli, powoli. No, dobra. Dobry seler. <laughs> Dobry seler. Ojej. Dobry. No na tym możesz sobie tępić zęby i możesz, i możesz. Wprowadzamy co parę dni jakąś jedną nową rzecz, żeby też sprawdzić, ponieważ pieski nie powinny, ale mogą być na coś uczulone. Dlatego wprowadzam po kolei, żeby eliminować ewentualnie rzeczy, na które są uczulone. Zobaczcie, coś mnie zjada. Coś mnie zjada. Ojej, coś mnie zjada. Ktoś kamerę zjada. Więc myślę, że seler powoli się przyjmie. Muszę różowej pokazać, że może seler gryźć zamiast swojej łapki. <laughs> No więc... No teraz tu zielony broi. No proszę was bardzo. Proszę was bardzo. No więc... To będzie nowa przekąska zwierzaczków, jeżeli wszystko będzie w porządku. Nie gryź mnie w palca. <laughs> Nie gryź mnie. Ej, o buziara. O, najbardziej jej interesuje kamerka. Co to jest, no? Jeszcze do tego można pogryźć to coś. Lusia też musiała przyjść sprawdzić. Auć, no. Jesteście gryzonie jedne. No, więc tak to właśnie wygląda. Seler się przyjął, tak jak w wierszu. A to feler, rzeknął seler. I się przyjął. <laughs> Będzie jako gryzaczek. Bo tutaj już się śmieje, piranie mają ząbki. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie ząbki mają. Patrzcie. Już kiełki są. O, znowu. Znowu mnie za palce ktoś chce gryźć. Znowu mnie za palce ktoś chce gryźć. Jakoś tutaj puchata kulka, puchata kulka.
Nalusia, nie kradnij piłki. Nie masz swoje. <laughs> Ty jesteś niemożliwa. Dalej mi będziesz żarła w palce. Bądź tu. Już Nalusia się z nimi ładnie bawi. Uczy je bardzo dużo, ponieważ je podgryza, je przewraca. O, właśnie tak. Ona nic im nie robi, ona tylko otwiera pyszczek i je tak łapie, ale że to chodzi, żeby je nauczyć czegoś. No i podgryza. Śmiesznie, bo <laughs> zielony ją podgryza, to ona jego. Tak jakby pchełki chciała wygryźć. No i tutaj czerwone się do mnie pcha. No i tak to właśnie wygląda u nas. Więc dzisiaj jest dzień selera. Tak, tak. Dzień selera. Dzień selera. Tak. Zostaw moje palce. Tu masz, proszę. <laughs> Wszystkie już popróbowały troszkę selera pogryźć. Siebie gryzą oczywiście. Siebie gryzą oczywiście. Będzie bardzo ważne w nowych domkach, żeby umieć, żeby nie gryzły, ale żeby się też bawiły i były wesołe. Zostaw zegarek, ty łobuziarko. Ojej, ojej, ojej. O, zobaczcie. Powoli. Nowe rzeczy zawsze przychodzą powoli. To nie ma, że od razu szybko i że wszystko od razu zrozumieją. Trzeba powolutku. Ale potrafią dwa jeść jeden kawałek. <laughs> Hej! Widzę, że tutaj jakby z kuwety z peletem zaczynają powoli korzystać, bo jest troszkę peletu wysypane. Nie gryźcie mnie, gamońki małe. Hej! Ja wam jedzonko przynoszę, a wy mnie gryziecie. No co to za porządki? Proszę, dogryź. Nie moją rękę, tylko coś.
Też jest ważne właśnie w nowych domkach, że pieski przez takie gryzienie poznają różne rzeczy i żeby je nauczyć, <laughs> tutaj się bawią, żeby je nauczyć, że mogą gryźć, tylko mają gryźć coś, zabawkę, właśnie jakieś twarde warzywo czy coś. No i wtedy one się nauczą powolutku, żeby nie gryźć ręki. Czyli jak zaczynają gryźć, to od razu podmieniamy na jakąś zabaweczkę. Oczywiście <laughs> nowym właścicielem będzie łatwiej, bo będą miały jednego pieska. Będą mieli, przepraszam, jednego pieska. Nam jest trochę trudniej. Trzeba ogarnąć całe 5. <laughs> To nie, chłopczyku? To nie? Ej, nie zjadamy. <laughs> Nalusia się też bawi z pieskami. Au! A kto mnie tu podżera pomiędzy nogami? A kto tu chce kamerkę zjeść? O. Uciekaj. Uciekaj, byłaś stamtąd, byłaś z moich nóg. Już się nauczyły wodę pić, widzicie? Sama poszła, troszkę się napiła, już odeszła. O, <laughs> tutaj na Naluś. Dobra, Nalka, dobra. No, ale jej nie zjedz. Takie mamy zabawy tutaj, różne ciekawe. No i tak można by było z nimi. Przy wolnym dniu jest fajnie, bo można z nimi sobie posiedzieć. Przy wolnym dniu i można by siedzieć, siedzieć. Takie kochane. Coraz bardziej puchate są. Coraz dłuższe futerko mają. Coraz fajniej, ale gryzą coraz więcej. Gryzą coraz więcej. Takie kochane te mordki się tylko śmieją. No więc na dzisiaj to tak wygląda. Wesoło jest. A nasza różowa rozrabiarka. Nasza różowa rozrabiarka. Ojej, ojej. Zobaczcie, jakie ząbki rosną. Zobaczcie. Ojej. No i tak to widzimy się w następnym odcineczku. Pięknym, bojowym, <laughs> zaczepialskim akcentem. Au! <laughs> Nie gryź mnie. Żegnamy się z Wami. <laughs> Do zobaczenia w następnym filmiku. Jak się podobało, subskrybujcie, lajkujcie, zapraszajcie znajomych do oglądania, do subskrypcji. I do zobaczenia.